Niedługo nie będziemy mogli wyjeżdżać.
Tak.
Co pan o tym sądzi?
Ale gdzie wyjeżdżać, do Polski czy na lotnisko?
No w ogóle dlatego, że podobno od pierwszego listopada osoby niezaszczepione nie mogą nigdzie jeździć, nigdzie podróżować, nie mogą wejść na lotnisko, nie mogą polecieć do Polski.
Nie. Tak. To prawo kanadyjsko, tak?
Tak, tutaj w Kanadzie.
Tak.
Co pan o tym sądzi? Czy to tak naprawdę, czy tylko żeby postraszyć, czy rzeczywiście to wprowadzą?
No, mogą i tak zrobić tego, to wiesz, jak to jest, to tak bywa, wiesz, że każdy chwilę, teraz każdy rządzi na swoją stronę, wiesz, jak to jest tego, to jest ciężko, wiesz, tak powiedzieć, wiesz, czasy się zmieniają, wiesz, ludzie chorują, ludzie umierają, widzisz, jednych popuszczają, drugich, wiesz, uszczuplają tego.
No właśnie, bo to podobno ci, co są zaszczepieni, też mogą zarażać.
Ja teraz druga sprawa, kościoły jeszcze nie odchodzą na full, na full pełny ten zajęty obszar, tylko tam jeszcze są podzielone, wiesz, ileś tam procent tego.
Tak.
The gym jeszcze słyszałem dzisiaj tego, jeszcze restauracje, wszystko tak.
No ale czy to jednak nie jest takie drastyczne, drakońskie, żeby nas zamknąć tutaj, mówię nas, czyli ludzi, którzy no z różnych powodów, z różnych powodów się nie szczepią, ale wyjazd, akurat w naszym przypadku wyjazd do Polski to czasem nie jest kwestia turystyki.
Ja. Chcą podróżować, ja to, ja to wiem. Nie. Ja mam mamę osiemdziesiąt sześć lat i należałoby pojechać. Miałem w tamtym roku jechać na urodziny osiemdziesiąt pięć lat. W tym roku osiemdziesiąt sześć i nie pojechałem i nie wiem, czy na drugi pojadę, widzisz. Ja, bo ja się jeszcze nie zaszczepiłem, wiesz, mam takie, wiesz, serduszkowe sprawy i wiesz, jak to działa, to lepiej troszeczkę odczekać, zobaczyć, poczekam do marca jeszcze, co to wyniknie tego.
Dlaczego? Dlaczego? Aha. No właśnie.
Nie.
Czyli na razie czekamy, bo
Jest to, co jest, bo jest niewiadoma, wiesz, jak to jest tego.
czy to nie jest jednak, no jakbym powiedział, wbrew naszym prawom? No.
No tak jest, no bo co zrobisz tego, my na to wpływu nie mamy, widzisz, z góry jest narzucone, widzisz, jak Doug Ford rządzi tego, w Ontario tego, to widzisz tego.
Mhm. A imię jakbym mógł poprosić na koniec tylko.
Zdzicho, zdzicho.
Bardzo dziękuję. No i co, żebyśmy się jakoś doczekali lepszych czasów.
Ja. To co jest, to co jest tego, okej.
A my, niedługo święto Dziękczynienia. Obchodzi pan święto Dziękczynienia?
No trzeba pójść do kościoła tego, najważniejsze do kościoła pójść tego, a resztę trzeba jakiegoś kałamarza strzelić.
A indyk jest?
<laughs> Indyk tam raczej jest, ale taki może połowę, bo ja byśmy jedli go pół, wiesz, pół, dwa tygodnie, to wiesz, ja wolę na bieżąco, świeże, gorące tego, ten, wiesz.
A indyk też jest, czy nie? Co pan o tym sądzi? Czy to jest tak naprawdę? Czy to nie są zbyt drakońskie regulacje?
Zbyt drakońskie są, tak, bo to nie tylko Polaków, ale dla wszystkich, którzy są spoza Kanady, z Europy, nie będą mogli pojechać nigdzie.
No właśnie, część ludzi, którzy tu studiują, albo na przykład są pracownicy tymczasowi, którzy chcą wrócić, nie wiem, do Meksyku, do Ameryki Południowej, oni mówią, i co teraz?
Tak, tak, tak. Ale jeżeli to, jeżeli tak samo wprowadzą kraje z Europy, jak Francja, Polska, Niemcy i inne, to znaczy, że jest to jakaś zmowa ogólnonarodowa.
Czyli pan uważa, że po prostu e, chcą ograniczyć możliwość wyjazdów, podróżowania jedynie dla osób, które podporządkują się tym regułom, będą miały ten paszport e, szczepionkowy.
Tak. Tak, dokładnie. Tak by to wyglądało, że chcą po prostu zatrzymać jakikolwiek ruch ludzi. Tak.
A z jakiego powodu? Gdzie, bo,
Ciężko jest powiedzieć z jakiego powodu, tylko, tylko możemy się do, po prostu domyśleć. Mają jakiś swój w tym cel.
a czego pan się domyśla?
No ciężko jest powiedzieć, nie mogę tego powiedzieć dokładnie. <laughs> Ale na pewno coś, coś jest bardzo mocnego planowane, to jest od dłuższego czasu planowane. Od bardzo dłuższego czasu i teraz jest to realizowane. Tak.
Rozumiem. Czyli to y, jest tylko po części związane z, z sanitarnymi rzeczami, pandemią.
Tak, na pewno, tak, na pewno, bo wirus zawsze był i, i będzie, a to, co jest, po prostu zostało wykorzystane do innych celów. Tak.
Rozumiem, rozumiem.
Tak.
Może pan przedstawić imię chociaż.
Kazimierz.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. I wszystkiego dobrego ze względu na e, święto Dziękczynienia. Obchodzi pan?
On również. Jak?
O tak, jutro mamy dinner.
Tak, obchodzimy, tak.
O, to, to pani, tak? To e, żona, tak?
Tak.
Pan chyba z Polskiego Radia, tak?
Ja jestem nie, z Gońca, z Gońca i kanał YouTube'owy w Gońcu i tak dalej. A co się je na, na Thanksgiving?
No, my mamy turkey.
Kurki, nie indyka?
Nie, nie mamy indyka.
Mamy, no indyka, turkey to indyk, no.
A.
Indyk, ziemniaczki, buraczki, ćwikłe, sałatki.
Zawsze u państwa się obchodziło to święto?
No, teraz obchodzimy u córki, przejęła pałkę po mamie. <laughs>
Ale mówię, że to tak nie w polskiej tradycji, w Polsce tego nie było. E, tutaj się przejęło?
Tak, tak.
Przyjęło to tak.
Tyle, ile jesteśmy w Kanadzie, zawsze ob- obchodzimy święta takie, jakie tutaj są też.
To w takim razie Happy Thanksgiving i jakby mógł jeszcze pani imię poprosić.
Bogda.
Co pan o tym sądzi? Czy to nie jest zbyt drakońskie, żeby nas nie, nie wypuszczać z tego kraju, bo podobno od pierwszego listopada nie będziemy mogli w ogóle podróżować ani samolotami, ani pociągiem.
Tego nie wiem, to trzeba zaufać e, rządowi.
Pan ma zaufanie do tego, że to robią we właściwy sposób?
Ja właściwie nie mam zaufania na, na sto procent, ale ja też nie mogę nic zmienić. I co, co tu można zrobić?
No, rząd chce, żebyśmy się zaszczepili, bo będą mogli, za, można się zaszczepić.
No, ja zaszczepiony jestem, ale jedni mówią, że to nic nie daje, a drudzy mówią, że to jeszcze pogarsza sytuację.
No i jedni mówią, że to daje tylko na trochę, że na pół roku powiedzmy, że trzeba się szczepić.
Także
Pan będzie się szczepił następnym razem, trzecia dawka, czwarta?
je, je, jeżeli będę uważał, że jest za, zaostrzenie, że będzie dużo ludzi chorych więcej i będę widział, że to pada pomału, no to myślę, że ta szczepionka idzie w dobrą stronę, chyba ma pomóc, a nie, a nie zniszczyć ludzi.
Czyli, czyli zaszczepi się pan trzecią dawką.
Tak jest, tak jest.
Mhm. Rozumiem.
Jak się dwie zaszczepiłem i nie poczułem nawet po dwóch dniach ani po dwóch godzinach żadnej zmiany, to znaczy, że ten organizm przyjął i nie ma żadnych takich rzeczy.
Mhm. A można zapytać, dawno się pan szczepił?
No to jakieś... Dzisiaj jest e, oktober, to ja się szczepiłem gdzieś maj, czerwiec.
Maj, czerwiec.
Ja, maj, czerwiec.
Mhm. Rozumiem. Czyli pana to nie dotyczy i pan uważa, że to jest w miarę legalne, możliwe w związku z pandemią, że tego rodzaju obostrzenia powinny być.
Różni ludzie różnie mówią. W Ameryce jest inaczej i na innych świecie, ale każdy rząd wprowadza swoje. Czy to jest podpucha, czy nie, tego ja nie wiem, ale jak będzie, nie wiadomo jak będzie, nie?
A można zapytać, ma pan już paszport ten szczepionkowy?
Nie.
Nie.
Ja tylko kwit dostałem w szpitalu taki mały. Na razie nigdzie nie wyjeżdżam, ale jak będzie trzeba gdzieś jechać, no to będę musiał się ustosunkować, a jak widzę, że będzie więcej kłopotów, to nie będę jeździł. No bo jak mam jechać przykładowo gdzieś za granicę, a później tu dwa tygodnie siedzieć, mimo że mam szczepionki, to to są jakieś ograniczenia trochę, za, za duże.
Nie rozumiem. Tak. Za dużo tego ograniczeń.
No, za dużo jest. Ja uważam, że ludzie się sami powinni do tego dostosować, ale jeżeli była pandemia, to ja myślę, że rząd zorganizuje to lepiej i obostrzenia da warunki postawi, że niby my mamy wolność, ale postawi warunki, że bez szczepionki nie pójdziesz tam, nie wejdziesz tam, nie pojedziesz tu, z pracy cię zwolnią i tak dalej, i tak dalej.
No tak zrobił, tak zrobił tutaj.
No, no i tak będą, nie? Rzeczy takie. I to nie tylko w jednym naszym kraju, w dużo krajów jest tak, nie?
Hmm. Rozumiem. Pan uważa, że to jest e, okej, że, że to jest dobra działalność, że ochroni się społeczeństwo.
Je, jeżeli to naprawdę jest choroba, bo ludzie mówią, że tego wirusa w ogóle nie ma, bo tak mówią, że to jest podpucha jakaś na cały świat i coś z tym ludźmi chcą zrobić, tego ja nie wiem, ale ja myślę, że, że jeżeli jest choroba, bo dlaczego on nam szpitala nie pokazał?
Mhm.
Powinien prowadzić tych ludzi, co nie wierzą, do szpitala i pokazać w szpitalu od tej drugiej strony, bo są pielęgniarki, że pracują w szpitalu i mówią, że my nie wiemy, że żadnego kowida nie ma, nie?
No właśnie. Dużo pielęgniarek się nie szczepi też, to jest...
No i to się nie chcą szczepić. I teraz to jest pytanie, co z tym zrobić? Jak to ludziom wytłumaczyć, czy ten COVID jest, czy go nie ma, czy pielęgniarki dlaczego się nie chcą szczepić, wolą być zwolnione, a nie, nie tego, nie? Za, za, nie wiem, to, to jest sprawa jakaś y, ciężka do wymyślenia, bo
Na koniec obchodzi pan Święto Dziękczynienia?
tak, tak,
Indyk będzie na stole?
będzie.
To jest takie święto przejęte polskie już teraz?
Ja, ja myślę, że tak. Jak już tu, tu mieszkamy, to dużo się przyjęło na, na, na te rzeczy. Czy ten indyk będzie cały, czy będzie w częściach, czy to będzie kawałki innych rzeczy. No ale to jest rodzinne takie święto, siada się do stołu, do tego obiadu. Fajnie jest. Nie?
Może pan przedstawić na koniec imię chociaż.
Wiesiek Jackiewicz.
Bardzo dziękuję. I happy Thanksgiving.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Osoby niezaszczepione nie będą mogły podróżować. Czy to nie jest zbyt drakońskie, że w ogóle nie będzie, nie można będzie wsiąść do samolotu, polecieć do Polski, polecieć gdziekolwiek? Nie sądzi pani, czy, czy pani uważa, że to poważnie tak będzie, czy to tylko takie straszenie jest?
A y, do czego to zmierza wszystko? Moim zdaniem y, to oni chcą, żeby tak to właśnie wszystko było, <laughs> żeby, żeby właśnie się szczepić i czy jestem za tym? Absolutnie nie. To jest, to jest karygodne, co się dzieje w tej chwili i to jest żałosne i najgorsze jest w tym wszystkim to, że nie ma gdzie <laughs> uciec od tego wszystkiego, także to jest...
Nie sądzi pani, że sprawa zaszczepić się, nie zaszczepić, to powinna być prywatna sprawa każdego człowieka, który decyduje o własnym zdrowiu?
Ale oczywiście, jak... Oczywiście, oczywiście, tym bardziej, że a, te szczepionki to um, jeżeli ktoś jest e, naprawdę, jeżeli są ludzie zaślepieni, bo ja wiem, że dużo jest takich ludzi, po prostu są zastraszeni i się boją i tak wolą się zaszczepić i już, żeby tak, tak, prawda, ale, ale widzę właśnie, że dużo ludzi nie jest educated, oni nawet nie, nie chcą się dowiedzieć, co jest w tych szczepionkach. To jest najbardziej żałosne.
No ale rząd nam mówi, że to są ci ludzie, którzy się nie szczepią, to oni nie wierzą w naukę. Co, co, co pani na...
Rząd w tej chwili, co mogę powiedzieć, jestem bardzo <laughs> um, zaskoczona, że w ogóle rząd tak mówi, bo, bo tak słuchać rządu teraz w tej chwili, to jest naprawdę, jeszcze raz powiem, że żałosne, bardzo żałosne.
Mhm. Czyli to jest po prostu propaganda, a nie przekonywanie ludzi.
To jest, dla, dla mnie to jest propaganda, oczywiście. I oni bazują na ludziach, którzy nie są edukowani za bardzo.
Hmm.
No, także
Mhm. Mhm. Czy uważa pani, że to drakońskie rzeczy i... i...
oczywiście.
A jak to się wszystko skończy? Pani zdaniem to będzie jakiś system paszportów, czegoś, nie wiem, kontroli?
Moim zdaniem nie mam pojęcia, jak to się wszystko skończy. Nie wygląda to bardzo pozytywnie, bo większość chyba ludzi jest takich, którzy wierzą w to, co mówią ci z góry. <laughs> A to wcale nie znaczy, że to jest, że to jest prawda.
Rozumiem.
I to jest bardzo żałosne, że my się tak poddajemy. A czy bunt, jakieś protesty, czy pomogą? Nie wiemy. Są protesty, jest bunt i każdy się jakoś stara się bronić, ale dokładnie.
Ale one są bezsilne dosyć.
Także nie wiem, na ile, na ile wytrzymamy, <laughs> ale trzymajmy się.
A propos trzymania się, obchodzi pani Święto Dziękczynienia.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście i szynka nawet.
Będzie indyk?
<laughs>
Od jak dawna? To, bo to tak w Polsce nie było tego święta. Przejęliśmy tutaj.
Nie było. Od czasu, kiedy, kiedy przyjechałam do Kanady, to było trzydzieści dwa lata temu, Jest Thanksgiving bardzo.
Taka wdzięczność za to, co się ma na stole.
Oczywiście, oczywiście. I obyśmy tak wszyscy, wszystkim życzę takiego pozytywizmu w tym, co się dzieje w tej chwili. Trzeba brać to, co się da, najpiękniejsze, bo nie wiadomo, co się stanie później. <laughs>
Może pani przedstawić na koniec.
Proszę.
Może się pani przedstawić na koniec.
Urszula Duda.
Czy te obostrzenia, które teraz widzimy w Kanadzie, właśnie to, że nie będziemy mogli nigdzie wyjeżdżać, yy, mówię o ludziach niezaszczepionych, yy, czy to nie jest zbyt drakońskie? Czy to rząd ma prawo tego rodzaju rzeczy robić, skoro szczepienie no to jest decyzja medyczna, to jest decyzja, którą każdy z nas powinien podejmować na własny rachunek?
No więc ja uważam, że po prostu problem, z którym się w obecnym czasie wszyscy chyba borykamy, jest bardziej polityczny niż medyczny i najwyższa pora, żeby po prostu ludzie posłuchali innych autorytetów, tak samo autorytetów, którzy pokończyli porządne uniwersy-, uniwersytety i są profesorami, piszą, a, piszą publikacje w bardzo renomowanych magazynach i nie tylko słuchać tych, którzy, których nam rząd tutaj proponuje. I czy to jest, czy to jest właściwe, czy rząd powinien tak robić, to jest nam trudno, trudno właściwie na to odpowiedzieć. Wydaje mi się, że nie, bo mamy prawa zagwarantowane w Konstytucji, a coraz bardziej starają nam się je odebrać i po prostu nie mamy bardzo na to wpływu. Żadne protesty nie przynoszą w zasadzie żadnego rozwiązania i niby e, przymus, przymusu szczepień nie ma, ale teraz y, ta podwójna dawka jest po prostu warunkiem pracy i ludzie podejmują taką decyzję nie ze względów medycznych, tylko albo żeby tej pracy nie zgubić, albo żeby mieć trochę więcej tej wolności do podróży i różnych rzeczy. Ja uważam, że po prostu jeżeli ktoś decyduje się wziąć szczepionkę, bo chce podróżować czy chodzić do restauracji, to jest to wrong reason, bo my to boimy, robimy wtedy, kiedy jest, jest zagrożone nasze zdrowie. Ja mam bardzo dużo znajomych, dosyć dużą rodzinę i w zasadzie nikt aż tak ciężko, nawet w zasadzie nikt nie był chory. Także nie wiem, czy, czy to jest aż taka chory na COVID, oczywiście chory na COVID i to już jest drugi rok, więc wydaje mi się, że tutaj strach i panika jest większa niż, niż wszystko inne i po prostu trzeba byłoby to wypośrodkować, czy te korzyści z przyjęcia tej szczepionki są, przeważają jakieś te a, y, powikłania i tam poszczepienne te wszystkie różne rzeczy.
Mówi pani chory na COVID. Mhm. Poszczepienne powikłania. No właśnie, bo, bo słyszymy bardzo dużo o ciężkich przypadkach COVID, że tam ktoś jest w szpitalu, a nie, nie słyszymy o tym, że ktoś właśnie po szczepionce był zdrowy, całkiem zdrowy.
Tego nie szczepimy, nie szczepimy, więc właściwie tutaj jest taka odwrotna sytuacja, że wtedy, kiedy był COVID, to statystyka bardzo szła w górę, a teraz właśnie po szczepieniu tej statystyki nie ma praktycznie albo jest bardzo minimalna.
Ja tylko mogę powiedzieć, że w ciągu ostatnich paru lat zdarzyło mi się przebywać dwukrotnie a w, szpi- w oddziale intensywnej opieki w dwóch różnych szpitalach i ten oddział jest zawsze pełny, czyli nie jest to, nie przekonuje mnie to, że tam leżą tylko osoby, które są chore na COVID z ciężkimi powikłaniami, chociaż jeżeli takie się znajdują, to oczywiście mają prawo też do leczenia, ale wszyscy pozostali też mają prawo, bo płacimy podatki i ten cały system utrzymujemy, prości ludzie, znaczy prości, najzwyklejsi ludzie, którzy ciężko w zasadzie pracujemy i te prawa nam się bardzo y, zabiera i pętla na szyi zaciska się coraz mocniej.
Tym bardziej, że są choroby, które mają większą śmiertelność niż COVID, a, a ludzie
Są inne choroby, które są, zbierają właśnie żniwo, bo y, po prostu dostęp.
nie testuje się, dostęp do służby zdrowia jest ograniczony.
Także ludzie wychodzą na protesty i pokazują, że from, from hero spadają do zero, czyli po prostu i nasza godność w Koperniku, właśnie mam tutaj na uwadze ten Kopernik i po prostu wydaje mi się, że powinni walczyć do końca, bo jednak zauważyłam teraz taką panikę, że ludzie zaszczepieni, to był powód, jeżeli ktoś się boi, okej, niech się zaszczepi, ale ci ludzie teraz jeszcze bardziej boją się niż wcześniej, czyli jak się zaszczepili, to w jakim celu tą szczepionkę przyjęli?
No tak jak te panie, które w, w Kopernikus pracują. To znaczy ci zaszczepieni boją się teraz?
Zaszczepieni, tak.
No tak. Boją się, że zachorują.
Tak, że boją się, boją się bardzo tych niezaszczepionych, czyli po prostu w jakim celu tą szczepionkę przyjęli, jeżeli tak strasznie się boją.
Hmm. Mhm.
Także to jest taka sytuacja bardzo kontrowersyjna. No oczywiście nikt z nas, aha, i nazywa się nas ogólnie antyszczepionkowcami. My nie jesteśmy, bo większość naszej populacji jest zaszczepiona na wszystkie inne choroby. A tak naprawdę to nawet nie jest szczepionka, tylko taki preparat medyczny, który jest jeszcze dalej testowany.
Mhm.
Także w zasadzie tyle mam do...
Może się pani przedstawić na koniec i chciałem zapytać, czy, czy obchodzi pani Thanksgiving?
Tak, oczywiście, że obchodzę. No jestem Polką, jestem...
No ale w Polsce się nie obchodziło tego święta.
No w Polsce się nie obchodziło oczywiście, ale jesteśmy też katolicy, więc mamy dużo, dużo do zawdzięczenia Bogu i w ogóle, że tu jesteśmy i po prostu no obchodzimy, bo jesteśmy też patriotami, to bez względu na to, czy mieszkamy w Polsce, czy w Kanadzie, to chcemy też te tradycje podtrzymywać.
Takie nasze dożynki, że mamy co na, na obiad włożyć na talerz.
Tak, nasze dożynki. Na obiad, tak, tak, tak.
Bardzo dziękuję. Może pani się przedstawić najpierw.
Tak, Lucyna Springer.
Bardzo dziękuję.
Okay, dziękuję nawzajem, bye bye.
Od listopada praktycznie nie będzie można nigdzie pojechać, również do Polski nie będzie można pojechać. E, czy to nie jest zbyt drakońskie? Czy oni mają prawo tego rodzaju rzeczy robić? Co pan o tym sądzi?
Nie no, nie mają żadnych praw tak naprawdę.
Przeciwko konstytucji to jest, jest sprzeczne z...
No jak najbardziej. Przecież to my automatycznie stajemy się więźniami tutaj, nie? W danym kraju, gdzie płacimy podatki, pracujemy i tak dalej, nie? A już nie wspomnę o naszych dzieciach.
Mhm. To co z tym robić? Czy ludzie, nie wiem, no bo by, są protesty, ale praktycznie one niczego nie zmieniają, ta sytuacja
Znaczy,
Ale są za
się...
właśnie, wra- wracając do tych ludzi,
słabe te protesty.
Mhm.
yy, wina jest, yy, no po naszej stronie to może nie, ale właśnie po stronie tych ludzi, którzy w ogóle nic z tym nie chcą zrobić. Nie walczą o to, nie?
Nie sądzi pan, że właśnie większość ludzi się zaszczepiła i dlatego no, dla nich to jest jak gdyby wszystko w porządku, to jest przywilej związany z tym szczepieniem się.
Znaczy to zaszczepili się to chyba przede wszystkim ci, co się boją własne dupy, za przeproszeniem.
Czyli nie z powodów medycznych, tylko, tylko ze względu na to, żeby nie stracić pracy, czy...
I nie. O, też jak najbardziej.
Pracy, no nie jadą na wakacje, marzą o wakacjach po pierwsze, a po drugie rząd, w ogóle cały światowy rząd nam wcisnął do naszej wiary chrześcijańskiej masonów i to są na wyższym
Tak. Zgadza się.
To,
takim stopniu, to są
Zgadza się.
to, to zaraz do pana wrócę.
kardynałowie, wszystko tam jest. Oni chcą rozwalić naszą wiarę, a nas posłać do piachu po prostu.
Jak naj... Zgadza się. Zgadza się.
Hmm.
Ci, co są starzy, już niepotrzebni, to żeby poszli do piachu, no umierają. A dzieci to będą tak jak pilot do telewizji, kontrolowani wszystko. Szkoda tylko tych dzieci. A jak co zrobić w Kanadzie, to tylko wyjść na ulicę i rozwalić wszystkie rządowe budynki. Nie maszerować, tylko rozwalić wszystko od razu z popiołem puścić. A pierwszego to Trudeau.
Rozumiem. Może pan przedstawić?
Wysocki Kazimierz, jestem cyganem z Polski.
Dziękuję bardzo. A obchodzi pan Thanksgiving?
Nie, to nie jest polskie święto.
Aha. Mhm. Obchodzi pan polskie, katolickie.
Tak, tylko polskie. I romskie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
A wracając właśnie do tych szczepień i tak dalej, to trzeba pomyśleć teraz, zastanowić się nad ludźmi, co są w stanie zrobić. Mówię o tych warunkach, w których żyją.
No właśnie.
I większość ludzi, no normalne jak w tym kraju, morgicze, tak dalej, praca, żeby to wszystko utrzymać. Trzeba teraz pomyśleć o nich, że oni nie zrezygnują z takiego życia, z wygód.
No właśnie.
Można powiedzieć, że większość ludzi, tych, którzy...
No ja myślę, że, że wie pan, to była manipulacja, ci inżynierowie społeczni, to oni wiedzą, nie?
No też, to też, no nad tym pracują, psycholodzy pracują nad tym i tak dalej, i tak dalej.
Oni mają rozeznanie, jak to...
Także ludzie nie zrezygnują. Mówię o tych, nazwijmy ich baranami już, nie zrezygnują z wygód, z tego życia.
Mhm. Mhm. No ale co mają zrobić tacy ludzie jak my, którzy nie są zaszczepieni? No i też chcieliby jakoś przeżyć, prawda?
No to tutaj jak... Yy,
Bo to zaczyna się ta pętla zaciskać, nie ma pracy, nie można podróżować, no niedługo nie będzie można kupić żywności, jeżeli tak będzie, no to co zrobić wtedy?
znaczy, dla... No tak... Znaczy dla nas w ogóle, jak tu kolega powiedział, <laughs> wspomniał, to jedyna opcja to jest yy, walczyć. To po prostu trzeba walczyć, wyjść na ulicę i rozpieprzyć to wszystko.
Mhm.
Czyli radykalizm.
Bo...
To, to, to wszystko powoduje radykalizm.
Nie no, nie, no bo to dojdzie do tego, że oni, oni idą za ciosem. Oni zobaczyli, że ludzie nic z tym nie robią.
No bo jeszcze rok temu to by do głowy nikomu nie przyszło, że tego rodzaju drakońskie prawa mogły być wprowadzone.
No zgadza się. Zgadza się. Jedyna opcja, wyjść na ulicę i walczyć i rozpieprzyć to wszystko. Może wtedy oni sfolgują.
No tylko, wie pan, ja tak zawsze y, patrzę na dziury w tego rodzaju rozumowaniu.
Mhm. No, no.
Kto to ma zrobić, skoro nie ma ludzi?
No właśnie. Nas takich, mówię o, o nas myślących w ten sposób, to jest garstka, nie?
Garstkę bardzo łatwo y, przykryć czapką, jak to mówią.
No jasne, zgadza się, zgadza się. Znaczy, wszystko wskazuje na to, że po prostu my, tacy ludzie, którzy są niezaszczepieni i myślą w ten sposób, to będziemy musieli zejść do podziemi.
Czyli będzie trzeba konspirować lewe papiery, tym podobne rzeczy.
Zgadza się, zgadza się, zgadza się.
Mhm. To będzie jedyne wyjście, żeby normalnie żyć.
Zgadza się.
Pan nie uważa, że to jest smutne, że wielu z nas wyjechało z komunizmu, bo pan może nie, ale z kraju, który był, właśnie tak się musiało żyć na lewo, wiele rzeczy robić i tu człowiek odetchnął pełną piersią i nagle to wszystko wraca.
Tak, tak, wiem. Tak. I, i wracają. Nie, no to jest jasne, że to jest tragiczne. No to jest... Yy... Nie wiem już.
Rozumiem. Pan też nie obchodzi Thanksgiving?
Nie.
Tylko polskie i romskie, czy jak?
Polskie święta. Nie, ja nie jestem Romem, ale polskie obchodzę.
Nie? Tak. Aha, rozumiem. Może pan przedstawić imię chociaż.
Mateusz.
Bardzo dziękuję za wypowiedź. Co pan o tym sądzi? Czy to nie jest...
Powiem tak krótkim zdaniem jednym. Globaliści to bandyci, to co wyprawiają. Proszę pana, to, to jest niepojęte, nawet w komunie tak nie było. Także no mają jeden cel, zrobić jeden świat, oni chcą rządzić i dlatego taki zamordyzm jest. Wszystko leży w rękach ludzi. Jeżeli ludzie wyjdą na ulicę, to mogą się obronić przed tym, a jeżeli będą jak baranki, no to, to będzie jak będzie. Będzie źle.
Pana zdaniem to nie ma nic wspólnego z pandemią, chorobami.
Oczywiście, że tak.
To jest polityczne.
To jest polityczne, ta pandemia to jest ściema, przykrywka dla globalistów, żeby wprowadzić swój porządek świata. Ja tak uważam.
Mhm.
Chociaż mam znajomych, którzy mówią, że ja mam złą opinię, że ja...
A ma pan znajomych, którzy ciężko chorowali na COVID? Coś...
No akurat nie, nie mam takich, nie.
Ma pan znajomych, którzy mieli jakieś ciężkie przypadki po szczepieniach?
Znam jeden przypadek taki z, przez znajomego, że wziął szczepionkę i znalazł się w szpitalu.
Mhm.
E, jakoś wyszedł z tego, nie, ale to go dużo kosztowało zdrowia jego i całą rodzinę, nie?
Mhm.
Ale to myślę, że tam koleżanka mi opowiadała, że chłop, chłopiec, tak, trzydzieści trzy lata, wziął e, szczepionkę niedawno, chyba trzy tygodnie temu. No i dzisiaj ma problemy z sercem, nie?
Mhm.
Także ja uważam, że to jest ściema, kompletna ściema. To jest cel położony dla globalistów, żeby stworzyli nowy porządek świata, żeby ludzi wziąć za mordę, za domordys, żeby, żeby wyczepić ludzi trochę.
Rozumiem.
Uważają, że jest za dużo ludzi, powinno być miliard ludzi, a jest siedem prawie miliardów. To jest taki cel, ja tak uważam.
To jest nowy totalitaryzm i, i niektórzy mówią nowa komuna, no bo...
O, dokładnie, jeszcze gorsza jak komuna, jeszcze bardziej gorsza jak komuna.
Mhm.
Bo w komunie też pan mógł odszeknąć komuś tam, powiedzieć sobie coś.
No i był kontakt z ludźmi, a tutaj będzie sztuczna inteligencja, technologie, G P S, internet.
Tu jest tak, tak, tak. Proszę pana, ostatnio byłem w Kingston, wszedłem tam kawę sobie wziąć na taki truck stop to był. I no ja maski nie noszę, bo uważam, że to jest niepotrzebne. W każdym razie wygoniono mnie, poszczuto z policją, także musiałem szybko uciec i nie kupić tej kawy.
Mhm.
Także to jest, to jest chore, to jest chore. To, co wyprawiają, to jest chore. I teraz
Na koniec może coś lepsze. Obchodzi pan Thanksgiving, święto Dziękczynienia, czy nie? Czy uważa pan, że to kanadyjskie święto?
to jest kanadyjskie święto, ja raczej po polsku. No owszem, tam spotkanie rodzinne jakieś tam będzie drobne, ale nie, nie specjalnie przykładamy do tego wielką wagę, że tak powiem. Ja jestem katolikiem i bardziej dla mnie katolickie święta są ważniejsze niż, niż takie Thanksgiving.
Rozumiem. Może pan się przedstawić na koniec, podać imię?
Tak, moje, moje imię jest Grzegorz.
Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Co pani sądzi o tych obostrzeniach, które mamy, że nie będziemy mogli wyjeżdżać? Mówię o ludziach niezaszczepionych.
A wie pan co, ja nie chcę się wypowiadać na ten temat, ale ja uważam, że szczepionki były kiedyś, będą, są i my od tego nie uciekniemy.
Ale czy to nie powinna być prywatna sprawa wyboru?
To jest, ale jeżeli my nie mamy wyjścia, musimy się zaszczepić.
Czy rząd słusznie robi, wprowadzając te obostrzenia, pani zdaniem?
Myślę, że tak. Ja jestem, ja jestem zdania, że każdy powinien się zaszczepić. Jeżeli chcemy żyć w, w grupie, tak?
Rozumiem, rozumiem.
To jest moje zdanie. Każdy ma swoje zdanie, tak?
A, absolutnie. No właśnie chodzi mi tylko o to, czy to nie jest zbyt drakońskie w tym sensie, że to są no, rzeczy naruszające prawa ludzi do podróżowania, do...
A proszę pana, trzydzieści czterdzieści lat temu my dostawaliśmy te szczepionki, jak byliśmy małe dzieci, nikt nas nie pytał o zdanie.
Mhm.
Niech to będzie tak, jak powinno być w naszym życiu, tak?
Rozumiem.
To ktoś wymyślił, żeby nie nam zaszkodzić, tylko nam pomóc. Na pewno.
Rozumiem. To ostatnie zdanie, ostatnie pytanie. Thanksgiving, czyli Święto Dziękczynienia, obchodzi pani?
Zawsze. I życzę wszystkim najlepszego zdrowia i wszystkiego dobrego.
E, e, czy uważa pani, że to jest takie trochę nasze emigracyjne święto, czy bo w Polsce nie było?
Ale teraz jest.
Teraz jest, tak?
Tak.
Rozumiem. Czyli no, e, bardzo ładnie jest dziękować.
Wie pan, nie, świąt nigdy nie jest za dużo, jeżeli rodziny się razem spotykają.
Także życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
Może się pani przedstawić imię chociaż.
A lepiej nie.
A, no imię, imię, no to jakiekolwiek.
Kasia, do widzenia.
Bardzo dziękuję.